Nazwisko bez żadnej rangi, nazwisko nieuważny. W zeszłym roku było w Polsce dwadzieścia cztery osoby i w tym roku również są dwadzieścia cztery osoby, a więc stan osobowy się nie zmienił. Nazwisko bez żadnej rangi Psikuta. W zeszłym roku było dwanaście osób, w tym roku jest jedenaście osób, a więc ubyła jedna osoba. Nazwisko bez żadnej rangi Pociupany. W zeszłym roku było osiem osób, w tym roku jest również osiem osób, więc stan osobowy się nie zmienił. Nazwisko bez żadnej rangi Przykaska. W zeszłym roku było czternaście osób, w tym roku jest również czternaście osób, więc stan osobowy się nie zmienił. Bez żadnej rangi, nazwisko bez zmian. W zeszłym roku było szesnaście osób, w tym roku jest również szesnaście osób, więc w Polsce stan osobowy się nie zmienił. Bez żadnej rangi nazwisko Porąbaniec. W zeszłym roku było dziewiętnaście osób, w tym roku jest dziewiętnaście osób, więc stan osobowy się nie zmienił. Na miejscu dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt dziewięć jest nazwisko Jako Kto Chce. W zeszłym roku było czterdzieści jeden osób w całej Polsce, w tym roku jest również czterdzieści jeden osób w całej Polsce, więc, więc stan osobowy się nie zmienił. Na miejscu dziewięćdziesiąt jeden tysięcy trzysta dwadzieścia jeden jest nazwisko Męczywór. W, w zeszłym roku było trzydzieści osiem osób, w tym roku jest również trzydzieści osiem osób, więc stan osobowy się nie zmienił. Na miejscu czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset czterdzieści jeden jest nazwisko Porażka. W zeszłym roku było sto jedenaście osób w całej Polsce, obecnie jest osiemdziesiąt siedem osób w całej Polsce, więc ubyło w ciągu roku dwadzieścia cztery osoby w całej Polsce. Na miejscu czterdzieści osiem tysięcy pięćset trzydzieści osiem znajduje się nazwisko Ojcze Nasz. W zeszłym roku było sto dwadzieścia pięć osób, w tym roku jest sto osiem osób, więc ubyło w ciągu roku siedemnaście osób w całej Polsce. Na miejscu trzydzieści dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jest nazwisko Boligłowa. W zeszłym roku było sto osiemdziesiąt sześć osób w całej Polsce, w tym roku jest sto osiemdziesiąt siedem osób w całej Polsce, a więc przybyła jedna osoba w całej Polsce. Na miejscu dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset jedenaście znajduje się nazwisko Shrek. W zeszłym roku było dwieście dziesięć osób, w tym roku jest dwieście sześć osób, a więc ubyło w ciągu roku cztery osoby. Na miejscu dwadzieścia tysięcy siedemset dwadzieścia jeden znajduje się nazwisko Moczygęba. W zeszłym roku było dwieście czterdzieści dziewięć osób w całej Polsce, w tym roku jest dwieście dziewięćdziesiąt pięć osób w całej Polsce, a więc przybyło aż czterdzieści sześć osób w całej Polsce. Na miejscu dwieście jeden, na miejscu dwadzieścia tysięcy sto dziesięć znajduje się nazwisko Kusibab. W zeszłym roku było trzysta pięć osób w całej Polsce, w tym roku jest trzysta siedem osób w całej Polsce, a więc przybyły dwie osoby. Na miejscu szesnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt znajduje się nazwisko Rozwód.
W zeszłym roku było czterysta osób, w tym roku jest również czterysta osób, a więc stan osobowy się nie zmienił. Na miejscu czternaście tysięcy osiemset czterdzieści dziewięć znajduje się nazwisko Mało Lepszy. W zeszłym roku było czterysta trzydzieści dziewięć osób w całej Polsce, w tym roku jest również czterysta trzydzieści dziewięć osób w całej Polsce, więc stan osobowy się nie zmienił. Na miejscu czternaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć znajduje się nazwisko Pieprz. W zeszłym roku było czterysta sześćdziesiąt trzy osoby w całej Polsce, w tym roku jest czterysta pięćdziesiąt siedem osób w całej Polsce, więc ubyło sześć osób w całej Polsce. Na miejscu czternaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery znajduje się nazwisko Ojdana. W zeszłym roku było czterysta sześćdziesiąt sześć osób w całej Polsce, w tym roku jest czterysta pięćdziesiąt osiem osób w całej Polsce, a więc ubyło osiem osób w całej Polsce. Na miejscu czternaście tysięcy dziewięćdziesiąt sześć znajduje się nazwisko Błąd. W zeszłym roku było czterysta pięćdziesiąt jeden osób w całej Polsce, w tym roku jest czterysta pięćdziesiąt trzy osoby w całej Polsce, a więc, a więc przybyły dwie osoby w całej Polsce. Na miejscu dwanaście tysięcy dwieście siedem znajduje się nazwisko Bezkorowaina. Bezkorowain. W zeszłym roku było czterysta czterdzieści sześć osób w całej Polsce, w tym roku znajduje się czterysta dziewięćdziesiąt siedem osób w całej Polsce, a więc przybyło pięćdziesiąt jeden osób w całej Polsce. Na miejscu dziesięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt znajduje się nazwisko Kwasigroch. W zeszłym roku było sześćset trzydzieści cztery osoby, w tym roku jest sześćset trzydzieści jeden osób w całej Polsce, a więc ubyły trzy osoby. Na miejscu trzy tysiące czterysta trzydzieści jeden znajduje się nazwisko Barabasz. W zeszłym roku było tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć osób w całej Polsce, w tym roku jest tysiąc osiemset trzydzieści pięć osób w całej Polsce, a więc ubyło dwadzieścia osób w całej Polsce. Na miejscu trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt siedem znajduje się nazwisko Pędzi Wiatr. W zeszłym roku było tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem osób w całej Polsce, w tym roku jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy osoby w całej Polsce, a więc w ciągu roku ubyło pięć osób w całej Polsce. Na miejscu dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt siedem znajduje się nazwisko Kubka. W zeszłym roku było dwa tysiące pięćset siedemnaście osób w całej Polsce, w tym roku jest dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt pięć osób w całej Polsce, a więc ubyło w ciągu roku dwadzieścia dwie osoby. Na miejscu dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt trzy znajduje się nazwisko Stanik. W zeszłym roku było dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt cztery osoby w całej Polsce, w tym roku jest dwa tysiące siedemset osiemnaście osób w całej Polsce, więc w ciągu roku było czterdzieści sześć osób w całej Polsce.